Orędzie 446, Rubbio Vicenza, 30 marca 1991 roku. Wielka Sobota. Długa Wielka Sobota. Najmilsi synowie, przeżywajmy razem ten dzień Wielkiej Soboty. Jezus spoczywa martwy w nowym grobie, w którym go złożono. Ja czuwam z wiarą na modlitwie, w nadziei i oczekiwaniu. To jest dzień waszego duchowego odpoczynku. To pierwszy dzień mojego duchowego macierzyństwa. W tych ostatnich czasach coraz silniejsze staje się wasze zobowiązanie do życia w jedności z waszą bolejącą mamą. Długa, Wielka Sobota właśnie się kończy. Niech więc wasza modlitwa stanie się bardziej intensywna. Nie pozwólcie się pochłonąć ani wciągnąć przez działanie i nadmierną troskę. W chwilach cierpienia, boleści czasów ostatnich, w których żyjecie, zapraszam was do czuwania ze mną na wytrwałej modlitwie. W czasie długiej, Wielkiej Soboty, którą właśnie przeżywacie, czuwajcie ze mną w wierze i nadziei. W grobie waszej długiej, Wielkiej Soboty niech zostanie na zawsze pogrzebana nieprawość i ludzka nędza. W nim jest złożone zło i grzech, pycha i nienawiść, nieczystość i zarozumiałość, wszelka forma zepsucia i śmierci. W czasie długiej, Wielkiej Soboty tych waszych ostatnich czasów powinniście czuwać ze mną w oczekiwaniu. Pewność, że Jezus zmartwychwstanie w chwale, czyniła lżejszym mój ból tego dnia. Po sobocie grobu nastąpi pierwszy dzień zmartwychwstania. Tak więc, chociaż przeżywacie jeszcze ból, zmęczenie, cierpienie, śmierć tej długiej, Wielkiej Soboty, żyjcie w oczekiwaniu ze mną. Jezus powróci na obłokach niebieskich, aby ustanowić swoje królestwo chwały i wszystko odnowić. Najmilsi synowie, żyjcie ze mną dziś w oczekiwaniu na Jego powrót.